Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech w teście monitora od firmy Philips. Jest to model dwieście czterdzieści jeden B siedem Q. Monitor ekologiczny. Dlaczego ekologiczny? O tym przekonacie się z tego właśnie materiału, bo posortuje za nas śmieci. Jest to monitor przyjazny środowisku, moi drodzy, naprawdę, ponieważ pobiera tyci tyci energii podczas pracy, tyci tyci mocy z naszego gniazdka, co przekłada się na zawartość naszego portfela dodatnią, chyba że gdzieś jeszcze przepuścimy nasze pieniążki, ale o tym będzie później, w trakcie prezentacji tego monitora. Najpierw zaczniemy od wyglądu, a później przejdziemy do parametrów. Monitor ma płaską matrycę, nie jest zakrzywiony, jest dosyć gruby, ponieważ mieści w sobie oprócz całej elektroniki również zasilanie. Nie jest to monitor jakiś slimowy, natomiast chwali się Philips tym, że ma ten monitor ultra cienkie ramki, co jest półprawdą jak zwykle, bo oczywiście te plastikowe ramki są dosyć cienkie, natomiast i tak jest jakiś pół centymetrowy odstęp od ramki dopiero do właściwej matrycy, która wyświetla nam obraz, więc tak jak zwykle to bez, ta bezramkowość to jest pojęcie względne. Jest to, można powiedzieć, budżetowy monitor. O cenie też będzie później oczywiście, wszystko dzisiaj będzie później. Jest wykonany całkowicie z plastiku. Obudowa plastikowa, listwa przednia tutaj na dole, która imituje szczotkowane aluminium, też jest plastikowa. Z tyłu, jak popatrzycie na tą potężną nogę, to to srebrne to jest plastik, imitacja aluminium. To jest wszystko plastik. Podstawa plastik, na szczęście od spodu podstawy jest już stal, jest już metal, dlatego ten monitor jest w miarę stabilny, mówiąc o nodze, natomiast niestety na swoim mocowaniu przy każdym najmniejszym nawet dotknięciu biurka, no niestety chodzi na wszystkie strony. Mamy tutaj regulację wysokości na poziomie stu pięćdziesięciu milimetrów, czyli dosyć sensownie. Można go obrócić na podstawie o sto osiemdziesiąt stopni, czyli praktycznie w drugą stronę, zarówno w lewo, jak też w prawo. Jest to ciekawy, jest to ciekawy patent. Na pewno wygodny w użytkowaniu i można go oczywiście odwrócić do pionu. Może nie, to, nie, może nie jest to oczywiste, ale w tym przypadku jest to oczywiste. Monitor posiada pivota, posiada też VESA sto. Możemy odpiąć nogę i powiesić go na uchwycie biurkowym, ściennym, czy gdzie tam go chcemy powiesić. Tutaj na dole od spodu widzicie takie dwie zaślepki siateczkowe, może nie zaślepki, ale kratownice. Tutaj są te głośniki. Monitor posiada dwa wbudowane dwuwatowe, każdy ma dwa waty z tych głośników. System audio, oczywiście audio, niestety do dosyć lichej jakości, natomiast do jakiegoś tam No nie, do muzyki to nie, bo nam uszy odpadną. To w sumie nie wiem, do czego można go użyć, ale generalnie ma, jakbyśmy potrzebowali użyć audio z monitora, no to ma to audio wbudowane, w sensie te głośniki są wbudowane. Pochylimy go tak samo od minus pięciu do plus dwudziestu stopni. Dobrze, ale teraz troszeczkę o takich ważniejszych parametrach tego monitora, o samej matrycy i o jej właściwościach. Jest to wyświetlacz z serii Beeline, tak to Philips nazywa, Full H D, dwadzieścia cztery cale, matryca I P S, proporcje szesnaście na dziewięć, zagęszczenie pikseli dziewięćdziesiąt trzy P P I, czas reakcji pięć milisekund, kontrast tysiąc do jednego, a dynamiczny pięćdziesiąt milionów do jednego. Kąty widzenia, jak przystało na I P S-a, sto siedemdziesiąt osiem stopni w lewo i w prawo i odświeżanie sześćdziesiąt herców, ale z tym odświeżaniem to Wam później pokażę, że to nie do końca jest sześćdziesiąt herców, możemy go ustawić wyżej. I ma pokrycie kolorów sRGB na poziomie stu dwóch procent, więc całkiem ok, jak na swój budżet. No. Wyjścia, którymi dysponuje V G A, D V I D, DisplayPort jeden kropka dwa i H D M I jeden kropka cztery. Posiada też oczywiście wyjście audio i możemy, mm, korzystać z szybkiego ładowania. Ma tutaj ze swojej lewej strony wbudowany hub. W komplecie jest oczywiście całe kablowanie. Mamy cztery porty, mm, U S B trzy zero, z czego jeden jest szybkiego ładowania. Także sympatyczny, mm, dodatek. No i ma też wyjście na słuchawki. Zasilacz jest zbudowany, też Wam powiedziałem. Od tyłu wejście na kabel zasilający i obok pstryczek, taki fizyczny wyłącznik. W trybie uśpienia przejdźmy teraz do jego, mm, ekologii. W trybie pracy eko pobierze nam osiem przecinek dwa wata, a w trybie standardowym pobierze nam, uwaga, jedenaście watów. Tylko jedenaście watów, czyli praktycznie tyle co nic. Przeciętny monitor gamingowy, no nie mówię o gamingowym, przeciętny monitor taki standardowy dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem cali pobiera sześćdziesiąt siedemdziesiąt watów podczas pracy, standardowej pracy. Monitor gamingowy jest w stanie pobrać jeszcze więcej, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, niektóre nawet pobierają powyżej stu watów, te, które mają ileś tam herców wystrzelonych w kosmos, mają duże matryce. Więc tutaj jedenaście watów przy normalnej pracy, ponad osiem watów przy pracy eko uważam za świetny wynik. Jeżeli ktoś patrzy na zużycie energii, używa więcej na przykład niż jednego monitora, to myślę, że może być to ciekawa propozycja pod warunkiem, że matryca okaże się dobrą matrycą, bo wiadomo, że z każdą matrycą, zarówno z I P S-a, z, z I P S-owską, z I P S-owską, jak I P N zabrzmiało, z matrycą I P S, jak też z innymi matrycami jest różnie. Nie wszystkie się nadają do pracy, nie wszystkie nadają się w ogóle do użytkowania, więc zobaczymy, jak będzie w tym przypadku, szczególnie, że nie jest to monitor drogi, jak na to, co tutaj ma, więc mam takie obawy, że może nie być z tym najlepiej, ale nie uprzedzajmy faktów, sprawdzimy, jak to faktycznie będzie w praktyce. Z ciekawych funkcji, tak, bo to są w sumie funkcje, aczkolwiek poparte czujnikami, posiada Power Sensor i Light Sensor. Power Sensor, jeżeli odchodzimy od monitora, a włączymy tą funkcję, jeżeli odchodzimy od monitora, to on ściemnia obraz, żeby zużyć jeszcze mniej energii. Light Sensor, jeżeli go włączymy, dopasowuje podświetlenie, jasność matrycy do oświetlenia panującego w pomieszczeniu, w którym ten monitor się znajduje. Jest też redukcja migotania oczywiście i filtr niebieskiego światła dla osób, które cenią zdrowie własnych oczu, cenią własne oczy. No. Całość z podstawą waży niecałe sześć kilogramów, pięć osiem czy pięć dziewięć kilograma. Natomiast jak odepniemy podstawę, to sam monitor waży jedynie trzy i pół kilograma, więc nic. No ale to w sumie plastik jest fantastic, nie? Aczkolwiek dobrej jakości nie mogę powiedzieć, bo pomimo tego, że jest to plastik, to jest naprawdę nie najgorszej jakości, aczkolwiek oczywiście zbiera bardzo dobrze odciski naszych palców. Producent udziela na niego trzy lata gwarancji, więc całkiem sensownie, nie? W komplecie dostajemy pełne okablowanie, czyli kabel H D M I, kabel DisplayPort, kabel D V I, kabel V G A, kabel zasilający, kabel audio do podłączenia z komputerem. Nie dostajemy słuchawek, pomimo że jest wejście na słuchawki, ale to już we własnym zakresie musicie o to zadbać. No, także sympatycznie. I zróbmy sobie test matrycy przejścia od zerówki do stuprocentowego. Nawet chyba Wy widzicie w tym przypadku zerówka i trójka bardzo ładnie odcięte. Również te środkowe przejścia jednoprocentowe są odcięte od poprzednika i od następcy, więc jest bardzo dobrze. Troszeczkę zlewa się białe odcięcie, ale wprawne oko, nie Wy w kamerze, w monitorach, bo niestety kompresja i tak dalej YouTube'a z mojego softu to zmienia. Ale gołym okiem widać delikatne odcięcie, ale to naprawdę się trzeba dobrze przyjrzeć, żeby zobaczyć te końcowe odcięcia białego koloru, najjaśniejsze odcięcia, może nie białego, ale najjaśniejsze odcięcia. Przejścia podstawowych kolorów od zerówki czarnego do stuprocentowego, czyli pełnego koloru, zarówno na samym początku, jak też na końcu każde z tych przejść jest prawidłowo odcięte, prawidłowo się zachowuje. Gradient, moi drodzy, tutaj się muszę przyglądać troszeczkę. Gradient jest równy, więc jest już od razu na plus, natomiast równy w sensie, że nie jest schodkowany, nie jest postrzępiony, nie jest krawędziasty, płynnie przechodzi z lewej części na prawą ekranu, natomiast nie jest równy pod względem stopnia tego przejścia. Na dole mamy mniejsze, mniejsze przejście, na środku jest większe przejście, czyli zaczyna się jakby, jak gradient wygląda tak, jakby przechodził dołem najpierw, a dopiero później górą. Nie jest to równomierne, jednolite przejście po całym ekranie. Najpierw idzie dół, później idzie góra, więc pod tym względem można się troszeczkę przyczepić. Natomiast do samego gradientu jako takiego, do jego jakości, tutaj nie mogę złego słowa za bardzo powiedzieć. Może gdzieś tam widać tą, jak się bardzo przyglądniemy, gdzieś tam te, te faktycznie pionowe odcięcia, ale to się trzeba naprawdę bardzo przyglądnąć. Na pierwszy rzut oka i przy takim normalnym użytkowaniu, siedząc mniej więcej metr od monitora, nie widać tego absolutnie, a z nosem w monitorze raczej nie siedzimy. I jeszcze dokładne przejścia od zerówki tutaj z lewej strony.
do stuprocentowego białego z prawej strony na dole. Każde z tych przejść, szybko patrzę sobie, jest dobrze odcięte. Nawet tutaj dziewięćdziesiąt osiem sto procent, które, do którego moglibyście mieć zastrzeżenia w przypadku pierwszej tablicy testowej. Tutaj jest to ładnie odcięte, więc tutaj nie ma z tym żadnego problemu. Sprawdźmy sobie podświetlenie. Białe podświetlenie. No już od razu mówię, że jest nierówno, zdecydowanie jest nierówno. Krawędzie, praktycznie chyba każda z krawędzi jest lekko niedoświetlona. Środek jest w porządku, natomiast no, boki pozostawiają troszeczkę do życzenia. Nie jest to tragiczne niedoświetlenie, ale widać to na pierwszy rzut oka, więc w niektórych sytuacjach może przeszkadzać. Zobaczmy jeszcze czarne podświetlenie, zobaczymy, jak to się zachowuje. Tutaj, tu jest podobnie. Góra przy górnej krawędzi, zarówno z lewej, na środku ginie jest w porządku i z prawej się znowu zaczyna niedoświetlenie. To samo lewa strona, tutaj dolna krawędź yy, i troszeczkę tutaj też na dole yy, zachodzi nam to niedoświetlenie na ekran, więc nie jest to niestety idealnie. Test tekstu równy, prosty, niebeczkowaty, ostry zarówno na samym początku, jak też na końcu tekstu, także tutaj jest w porządku, możemy sobie to przesunąć na prawą stronę, też sobie sprawdzić. Też tutaj nie widzę żadnych anomalii, więc nie powinno być tutaj żadnego problemu akurat pod tym względem. Na środku jeszcze, bo czasami beczkowatość się robi na samym środku ekranu, ale tutaj też jest w porządku. Monitor natywnie pracuje w sześćdziesięciu hercach, ale można mu wymusić bez żadnych kombinacji pracę na siedemdziesięciu pięciu hercach. Z tym, że przy przełączeniu się na siedemdziesiąt pięć herców monitor nas automatycznie informuje, że jego zalecana częstotliwość to jest sześćdziesiąt herców, a nie siedemdziesiąt pięć. Ale działa bez problemu w siedemdziesięciu pięciu hercach, więc można powiedzieć, że in plus troszeczkę dla gamerów, bo te więcej niż sześćdziesiąt, sześćdziesiąt herców tutaj nam jest w stanie wyświetlić. Oczywiście nie jest to monitor gamingowy, nie mamy tutaj stu czterdziestu czterech herców odświeżania, nie mamy tutaj czasu reakcji na poziomie jednej milisekundy, ale dla casualowego gracza, dla standardowego Kowalskiego, który gra nie tylko w super szybkie strzelanki online, który gra nie tylko w C S G O i musi mieć największe możliwe F P S-y bez szarpania, bez zrywania, największej możliwej ilości herców odświeżania, ten monitor jak najbardziej jako domowy monitor taki uniwersalny i do grania, i do pracy, i do zabawy spełni swoją rolę zdecydowanie na plus. Jest minimalne smużenie oczywiście przy szybkim obracaniu ekranu, co widać przy szybkiej akcji, natomiast nie jest to na tyle przeszkadzające, żeby standardowemu graczowi to przeszkadzało. Oczywiście gracz Pro wybierze monitor Pro do grania, a nie monitor uniwersalny I P S w cenie poniżej tysiąca złotych. Natomiast, tak jak powiedziałem przed chwileczką, do takiego bardzo uniwersalnego zastosowania domowego jak najbardziej ok, w tym też również do grania. Light sensor, jak to działa? Przypatrzcie się na jasność monitora.
W otoczeniu jest, w otoczeniu nie świeci się nic zasadniczo, więc tutaj sensor wykrywa sobie, że przed monitorem jest bardzo ciemno. Teraz zapalimy światło i on powinien się stopniowo rozjaśniać. Może nie jest to jakiś efekt wow, może nie jest to jakiś efekt, który rzucałby na kolana w szybkości pracy tego sensora, natomiast to działa. Czy dobrze, czy źle? Trochę wolno, ale to może i lepiej, bo jakbyśmy nagle, nagłe mieli takie przejścia z jasnego do ciemnego, z ciemnego do jasnego, jakbyśmy włączali, wyłączali światło w pokoju, czy też w pomieszczeniu, w którym monitor stoi, to można by troszeczkę zwariować, nasze oczy mogłyby dostać oczopląsu od dyskoteki, monitor działałby jak stroboskop, a nie jak wyświetlacz. O, proszę bardzo, Power Sensor wykrył, że nie ma mnie przy monitorze, troszeczkę mu to niestety zajęło, ale pewnie na początku dostosował sobie jasność, więc przyciemnił sobie mm, ekran. A teraz zobaczymy. Siadam z powrotem przed monitorem i no i chciałbym, żeby mnie wykrył, ale kamera mu pewnie przeszkadza. Może się jakoś pokażę z tej strony. I się rozjaśnił. Także na tej zasadzie właśnie działa Power Sensor znowu. Jak to odchodzimy, jak odchodzimy od monitora, to on dosyć mocno przyciemnia nam ekran w celu oszczędności naszego budżetu, w sumie domowego, oszczędności prądu. Podsumujmy sobie, moi drodzy, pod warunkiem, że nie wbiję sobie tego narożnika w oko. Czekajcie, może sobie go ustawię normalnie, a nie jakoś w udziwnionej pozycji. Jak na swoją cenę, jego można kupić w granicach od siedmiuset osiemdziesięciu złotych w górę. Czy jest to dużo, czy jest to mało? Motry, ma, motryca, motryca. Monitor posiada matrycę I P S i to całkiem niezłej jakości. Nie jest to jakaś szałowa matryca I P S, natomiast gradient ma dobry. Troszkę gorzej wypada podświetlenie matrycy w tym monitorze, ale jeżeli nie będziemy na nim pracować, próbować pracować profesjonalnie, to całkowicie nam wystarczy do takiej normalnej pracy, zabawy, rozrywki, jak mówiłem podczas testów tego monitora. Dla przeciętnego Kowalskiego taki monitor uniwersalny do wszystkiego jak najbardziej ok. Dla osób, które pracują na dwóch, trzech monitorach, podczas pracy trzy monitory zużyją nam trzydzieści dziewięć watów, a normalny monitor zużyłby nam, normalne trzy monitory zużyłyby nam około dwieście watów, więc różnica jest zasadnicza, prawda? I pracując po osiem do dziesięciu godzin dziennie z włączonymi tymi monitorami, mamy już miesięcznie sporą oszczędność. Oczywiście to dla osób patrzących na pobór energii, ale sporo jest takich osób i coraz więcej jest takich osób. Nie jest to monitor do pracy profesjonalnej, nie jest to monitor do, dla gracza, chociaż można go, jak widzicie, natywnie, bez żadnego kombinowania ustawić na siedemdziesiąt pięć herców, co jest jakąś wartością dodaną, tak? Bo to nie jest zwykła sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, więc już jest lepiej niż sześćdziesiąt zdecydowanie. Natomiast jest to bardzo uniwersalny, energooszczędny, można tak powiedzieć, monitor. On ma klasę energetyczną A plus plus.
więc bardzo dobrą według mnie. Moja lodówka ma chyba tylko A plus, więc no, on ma więcej od mojej lodówki. Reasumując, otrzymuje ode mnie moją rekomendację. Chyba zrobię takie wyróżnienie za eko, bo to teraz modne, nie? Być ekologicznym, by być pro Greenpeace mnie pochwali. Ale na dzień dzisiejszy mam tylko rekomendację z takich normalnych moich wyróżnień, więc otrzymuje ode mnie rekomendację. Bardzo dobry, uniwersalny mo-, monitor z ciekawą matrycą I P S, dobrą matrycą I P S, z dobrym pokryciem s R G B, chociaż tak powiedziałem, niestety przez to słabe niedoświetlenie, podświetlenie matrycy, niedoświetloną matrycę do profesjonalnej pracy się nie nadaje. Ale dla amatora, półprofesjonalisty obrabiania filmów z wakacji, z wesel i tych tym podobnych takich rzeczy jak najbardziej ok. No i też ulży nam troszeczkę w wydatkach na prąd, bo od przyszłego roku pewnie słyszeliście, że te ceny niestety mają jeszcze wzrosnąć. Ode mnie to tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy myślicie o tym Philipsie Eco Green, Eko logicznym monitorze do zadań specjalnych, w sensie do zadań uniwersalnych. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.